Kurwa, ty, prawie się udało! Już było bliżej jak dalej. Kolano rozwalone, ja miałem się tylko patrzeć. Kurwa! Dobrze było, kuzyn!
Ja co ty tak zrobisz, kurwa?
Za dużo oleju mu wlałem i dymi tak.
Kurwa, hopie, jak dymi.
Uj, może przepali. Ale niebiesko. Luks.
Ło kurwa, ty! Młody, ta skrzynia to już chyba nie domaga.
Jeszcze raz.
Co ty tu kurwa, bieg przypinałeś?
Bieg mi wypadł, no.
Bieg ci wypadł? Kurwa, nowy motor, a już biegi wypadają? Kurwa.
Nogą zahaczyłem.
Ile ty, kuzyn, za to chcesz? Teraz i tu.
Już kurde, biznes, biznes.
20 tysięcy.
20 tysięcy? Kurwa.
Słuchajcie.
Dużo jak za motor z rozwaloną skrzynią.
Nie wiem, gdzie Rusnak ma te trawersy, ale moim zdaniem to tu gdzieś ich będą.
Tylko kasztan, teraz to mu daj trochę gazu, bo jak ty do tej belki nie do...
Ja tu jedyną, a ty?
Ja dwójko tu, ale tak na sprzęgle.
Dawaj, kameruje się to wszystko.
Dobra, teraz widać chociaż, że tu dość stromo jest, bo tak wcześniej to nie oddawało.
Ajajaj, klapło.
O kurno. Dobrze było, kasztan, chociaż żeś gazu przytrzymał.
Dobrze. Jeo.
Gazu! O kurwa. Teraz to z gazem było. O, ale poszedł, kurna. Jeszcze jak narzucił kołem. I no to się udało. Ale ta opona Plebs Tire Extreme robi robotę na tych korzeniach. Kocia ogony.
Jedzie ten Wojtek. Dwa. Zapierdolnąć za pierwszym i już tu nie przyjeżdżać.
Kurwa, teraz mniej.
A co ty, kuzyn, masz za oponę?
Co?
Co ty masz za oponę?
Pandę.
Wandę?
To...
Uuu, to kurwa, ta Wanda to tu... Już chyba najlepsze czasy to za sobą ma. <laughs>
No, mama.
Huh.